Siemacie kochani, cześć, cześć, cześć. Witam Was w kolejnej odsłonie audiobooku Samotny Półwysep, Włodzimierz Steyer. Bardzo ciekawa książka traktująca o losach tutaj Pomorza i ataku Niemców, a także tym przygotowań, które tutaj miały miejsce do II wojny światowej, a o losach też sporo jest ludzi, o tym, co tu się działo, no i ogólnie, jeśli Was to ciekawi, to zapraszam, a jeśli nie, to... Kochani, na początku pozwolę sobie polecić kanał Czerwcowe Lenki. Bardzo ciekawe historie, porady kulinarne, przepisy, no naprawdę co kto będzie chciał, naprawdę tam jest wszystko, tam jest lepiej jak w Warner Brothers. Kochani, pozwolę sobie też polecić swój pierwszy kanał, typowo męski punkt widzenia. No tam co prawda nie nagrywam ostatnio, ale są też ciekawe treści spośród Was, którzy jeszcze nie oglądali, a jeszcze Wy, którzy już oglądaliście, to na pewno tam coś wyłowicie dla siebie, jakąś perełkę. Tam masa perełek jest. Tak, tak, kochani. Zachowanie dystansu to jest podstawa w obecnych czasach, a jeszcze bardziej dystansu do samego siebie, nie do sytuacji, która nas otacza. To już jest w ogóle. Także kochani, zachowajmy luz, nie spinajmy się. A już zaczynamy następny rozdział, to jest bocianie gniazda. Żeby nie przedłużać. Bociany rzadko gościły na półwyspie, to też gdy parę wieków temu, za czasów króla Jana III, jak mówili pradziadowie, jakiś szaławiła bocian, nie obawiający się ani morki, ani sztormów, zbudował mocne gniazdo na rozłożystej sośnie o gładkim pniu, ryboki helskie. Tu nie powiedzieli, co to jest to takie określenie. Raz na zawsze przezywały to miejsce bocianim gniazdem. Chociaż potomstwo tego bociana nie wróciło na ojcowiznę. Może nie nauczyło się łukać młodych węgorzy i grających na przybrzeżnych mieliznach, a może znikły dawne leśne stawy, czy rozległe kałuże dostarczające pożywienia. Burze jesienne rozwiały pomału gniazdo, ale pozostało ono w pamięci ludzi i dało też nazwę okrętowym gniazdom bocianim na masztach. Właśnie. Bardzo ciekawe, nie? Bocianie gniazdo.
W sierpniu 1939 roku CKM-iści z baterii przeciwlotniczych, pamiętający przyloty prusackie jeszcze w czasach pokoju, zaczęli się zastanawiać, czy nie warto wyleźć gdzieś naprzeciw wroga razem z powierzoną Maksymką. A Maksymka to jest, kochani, skrót od CKM-u typu Maksim. Maksymką, no tak widzicie. Takie określenia właśnie. Ja lubię przeinaczać język polski, ale tutaj to widzę, że przeinaczają to. A gdy sygnalistom zbudowano z pięknych belek aż 11 wież obserwacyjnych z telefonami, wzorowanych na wieżach triangulacyjnych, CKM-iści zakasali rękawy. Skąd zdobywali deski, gwoździe, wiązadła, to już pozostanie marynarską tajemnicą, ale wiele najbardziej strzelistych sosen z wyjątkowej wśród helskich karlików krasie i mocy dostało krzepkie i trwałe okapy pod wierzchołkami. Te okapy, stanowiska, zamaskowano od góry przemyślnie farbą i gałęziami. Marynarze mawiali: na Helu to się mnożą bocianie gniazda, ale bez bocianów. Zwinnych, zręcznych CKM-istów, którzy dokonali nie lada wyczynu, nie tylko włażąc na wysokość około 10 metrów po kilka razy dziennie, ale jeszcze wciągając, instalując tam swe ciężkie karabiny maszynowe, przezywano ich wiewiórami. Nazwa ta była dodatkowo uzasadniona faktem, że najsprytniejszy z nich, kresowy czubryk, Stramar Kardasz, był ponadto ognistym rudzielcem. Ten nie potrzebował nic oprócz małej, a za to dobrze wyostrzonej siekiery, którą manewrował artystycznie. Takiemu balkonowi, jak jego poręcznymi naokoło sosny, aby ustanowić CKM na wszystkie strony świata, nic nie dorównało. A gdy czasem sporządził sobie sztormową drabinkę linową, został uznany za przodującego budowniczego bocianich gniazd z wygodami. 1 września bocianie gniazda zostały obsadzone na serio, jak twierdzili komendanci sektorów. Od razu po nalocie na Puck z wykazaniem swojej przydatności CKM-iści musieli poczekać aż do drugiej po południu, kiedy Niemcy przylecieli po przetrawieniu popołudniowego obiadu. Zahuczały nad Helem motory nurkujących kondorów, zagrzmociły wybuchy spadających bomb, zagrały działka przeciwlotnicze, zaterkotały seriami CKM-y. Tuż, tuż, ponad obok i obok ponad bocianich śmigały złośliwe ptaki, rozróżniano profile pilotów i twarze załogi, często radiotelegrafistek, ale kule CKM-istów, jak zaklinali się strzelcy, odskakiwały od gładkich kadłubów i ześlizgiwały się z grubego czeskiego szkła. Większość wiewiórów miała łzy w oczach.
Czy damy im rady? Jak? Dopiero wiadomość, jak dwa sztukasy pozostały wraz z załogami na zawsze pod Helem w przybrzeżnych wodach zatoki i morza, ukoiło nieco żal i gorycz zawodu. Także widzicie, kochani, tu jakaś informacja, że tam dwa sztukasy na zawsze pod Helem. Jakby ktoś tam szukał, może zostały wydobyte, może nie. A może to jest, wiecie, jakaś tam fikcja. No, różnie można na to się zapatrywać. No ale jak ktoś szuka, nie? Mają różne metody szukania też, nie? To nie jest tak, że, wiecie, szukają różne są metody. Wszystko jedno, zdecydował główny wiewióra. To na pewno strącili te boforsiaki. Oni pięknie je kryli, a my co? Cosik nam nie klapowało. Za miękkie kulki? No widzicie, taki język, no. Gdy omawiano tę sprawę w dowództwie rejonu, wiewiórom przekazano okólnik. Nie strzelać do nich w przylocie ani odlocie, lecz tylko w nadlocie i to serią do śmigieł. Ponadto powinno to dać inne wyniki. Ale chyba tak panoczki bracia. Dopiero na trzeci dzień po południu doczekano się większego nalotu. Była to zemsta za przepędzenie tegoż dnia przed południem hitlerowskich kontorpedowców. Głównym celem ich ataku były kontorpedowiec Wicher i minowiec Gryf przycumowane w porcie wojennym. Bomby padały wtedy gęsto, a kondory śmigały w poprzek półwyspu nad zatoki, nad morze, z nadmorza, nad zatokę. Nie wiadomo, czy Kardasz wymodlił sobie, aby wybrały trasę nad jego gniazdem, czy też miał dobre miejsce na rozdrożu dogodnych dla niego przelotów, bo nagle serce mu zamarło. Od morza wprost do niego nadlatywał ciężki, obładowany bombami samolot. Kardasz miał go już na swej muszce kołowej, ścisnął zęby i czekał. Z 50 metrów wygarnął całą serię wprost w śmigła. Minęło nad nim naprężone i zaskoczone oblicze pilota. Samolot poderwał się do góry, następnie przeleciał 200 metrów nad lądem, aby z piekielnym hukiem i trzaskiem wpaść do zatoki. Podniósł się czarno-czerwony wytrysk. Kardasz, klęcząc na kolanach, pochylił się twarzą na złożone dłonie i całował nastił swego gniazda. Nastił to białoruska nazwa podłogi wyściełanej tarcicą. Pomocnik jego wychylił głowę w dół i wrzeszczał na całe gardło. Mamy, mamy, mamy! Kto tam woła mamę?
Jaki osesek? Krzyknął bosman z dołu z rowów strzeleckich. Czarna chmura, jeszcze ogniem łyskająca, zaczęła opadać. W powietrzu latały niedopałki płótna. Skąd to jest? Zapytał jakiś strzelec piechoty morskiej. To spodenki niemieckiej radiotki. Radiotka to radiotelegrafistka. Opowiedział sygnalista sektoru. Tego dnia straty floty były duże. I Wichra, i Gryfa zmogły kilkukrotne naloty, ale los i honor wiewiórów był uratowany. Zdali egzamin. Na konto bocianich gniazd zapisano 3 zestrzelenia. Najbardziej efektowny był zestrzał Kardasza bomby jego samolotu nie zaszkodziły Helanom. No cóż, powiedział komandor przy raporcie, będzie 3 nowych matów i 3 nowych starmarów. Niech sobie naszyją jako odznakę specjalności bocianie gniazdo, dodał z uśmiechem. Odtąd na wiewiórach będzie leżała odpowiedzialność za to, aby żaden lotnik szkopski nie latał wzdłuż ponad Helem, korygując ogień większych okrętów, bo i tego czasem zapewne się doczekamy. Tak, kochani. Pomoc angielska. Tytuł następnego rozdziału. W początkach sierpnia 1939 roku zjawiła się w Rembertowie i innych pokazowych ośrodkach wojskowa misja brytyjska pod przewodnictwem ówczesnego szefa sztabu armii JKM generała Ironside'a. Jakież było jego zdumienie na Helu, gdy odebrano tam depeszę zapowiadającą niespodziewane przybycie paru członków tej misji i nakazującą ujawnienie ogólnego planu obrony półwyspu, a szczególnie zapoznanie kompetentnych gości z instalacją podziemnych zbiorników ropy i magistralą rurociągu na brzeg morski i zatokowy półwyspu. Brytanofile zadarli nosy. Wizyta francuskiego atasza morskiego, która miała miejsce dekadę wcześniej, nie pozostawiła na Helu dodatniego wrażenia. Była nacechowana jakąś nieporadnością i przypominała raczej ekskluzywną wycieczkę turystyczną. Rzeczywiście, jeśli chodzi o przybycie misji, depesza nie zawiodła. Jeden z nowych trałowców przywiózł z Oksywia dwóch podpułkowników, lotnika i speca komunikacyjnego, typowych Empire Makerów, czyli traczy imperialnych. Jeden wpadł do misji z Iraku, drugi z Palestyny. Coś niecoś zobaczyli, kiwali głowami potakująco. Sens tego był taki: w razie czego trzymajcie się. Wielka flota zwykle zdąży, nieprawdaż? Dostali 5 o'clocki z dodatkami i odjechali. Brytanofile przestali po prostu patrzeć pod nogi. Oczywiście, mawiali, angielskie okręty podwodne na Bałtyku i zrzuty lotnicze to pewniak. Ta minimalna zapowiedź jest już w kieszeni. A reszta to znaczy pancerniki i bombowce. Co z wami gadać? Nie znacie słowności i ambicji Albionu i w ogóle. Szara masa. Szara masa, dokładnie, kochani. Jak to teraz mówią, ciemnogród. Ciemnogród i zacofanie. A u nich jest jasnogród. O. I do przodu. Tak. Znaczy byli. Nadszedł dzień 1 września. Z rana oberwał Puck. Dowództwo floty w Gdyni ciągle jeszcze zastanawiało się, czy prawdziwa wojna, czy to tylko prowokacja gdańskiego Forstera. Oberwało o ksywie, akurat wtedy Hel dowiadywał się z oficjalnego sygnałogramu, że wróg w kilku miejscach przekroczył granice Rzeczypospolitej. I tu, kochani, jest przedwojenny widok latarni helskiej zniszczonej podczas działań we wrześniu 1939 roku. To jest ta latarnia. Już wam demonstruję. O, tak wygląda. A tutaj jest podczas bombardowań Helu hitlerowskie pancerniki dzieliły się rolami. Schleswig-Holstein strzelał od strony lądu stałego. Tu mamy Schleswig-Holstein, tak? Proszę bardzo, już wam pokazuję. Momencik. O. Tak. On tu strzela. Tak, on tu strzela. I co mamy na drugiej stronie? A tu jest tak. A jego bliźniak Schlesien wypływał na pełne morze i stamtąd prowadził ogień do obrońców samotnego półwyspu. O, tutaj. On jest tak. Tu. On z daleka. A tu jest zamaskowany gałęziami okap. Stanowisko dla CKM-u na strzelistych sosnach w Helskim lesie. Bardzo ciekawe, kochani. Patrzcie tutaj. Widzicie? O, ten element. O, tutaj, tak. O, w dobrym miejscu, co? W dobrym miejscu. Musieli odważnie naprawdę tam pełnić służbę, bo to w takim miejscu. I samolot. Czy też ma działka, nie? I tak dalej.
Przeminęły pierwsze walki. Okryli się sławą pocztowcy gdańscy i westerplatczycy. Piękne karty w historii marynarki wojennej w obronie Helu zapisały Wicher i Gryf i niektóre trałowce. Podwodne okręty Orzeł i Wilk przerwały się na wielkie wody. Nie wystarczył pancernik Schleswig-Holstein wraz z chmarą torpedowców, trałowców i ścigaczy. Nauczony doświadczeniem ciężkiej przeprawy z Westerplatte, wezwał pomoc w postaci drugiego pancernika Schlesien. Peszyły go baterie helskie. Podczas walki z Westerplatte chował się w Gdańsku za zakrętem pięciu gwizdków, dokąd one niestety nie sięgały. Ale kiedy w roku 1939 myślano na Helu o pomocy brytyjskiej, na te pytania o nią Warszawa niezmiennie odpowiadała: wasza depesza numer ileś tam nieaktualna. Dowódca floty tęsknie obserwował niezwykłą we wrześniu gładziznę Bałtyku, wypatrując masztów i peryskopów brytyjskich. Zdradzały go zapytania, jakie stawiał sygnalistom, a zarazem Brytanofilii robił swoje. Gdy jedna z baterii przeciwlotniczych ostrzelała pewnego ranka na rozkaz dowódcy rejonu umocnionego zespół nieprzyjacielskich okrętów płynących w jej sektorze wodnym, ze sztabu dowództwa floty nadeszła telefoniczna rada. Strzelajcie bardzo uważnie, bo tam mogą być brytyjskie okręty podwodne. Nie wypadało przecież zabronić w ogóle ognia w kierunku morza. Z zarządzeniem losu w tych ciężkich dniach musiały być momenty rozweselające szarą masę. Pewnego wieczoru w trzeciej dekadzie września do dowódcy rejonu umocnionego podszedł szeregowy Straży Granicznej ze słynnego później kutra motorowego Batory. Był to wytrawny amator krótkofalowiec, który zameldował: Panie komandorze, mam ważny komunikat na osobności. Proszę. Pomoc angielska zapewniona, pokwitował mi Oxford i Manchester, a nadałem im Hel walczy nadal. Potrzebne jest lotnictwo i łodzie podwodne dla odpędzenia lub zatopienia pancerników, które najbardziej dokuczają. Pokwitował także kopenhaski radioamator. Jakżeście to nadali? Klerem, po angielsku. A kler to jest otwartym tekstem. Dla dobrej sprawy powinienem was zamknąć, ale machnął ręką, aby dziecko nie płakało. Nieco zgaszony strażnik wycofał się. W parę dni później dowódca Helu, wracający łazikiem, spotkał amatora pomocy brytyjskiej i krótkich fali zapytał: no jak tam z waszą pomocą? Czy słowo stało się ciałem? Nie, smętnie odrzekł zapytany, odpowiedzi żadnej. Tylko ten duński gach mówi, że jest neutralny i nie przekaże do naszej ambasady, jak go prosiłem, wiadomości z teatru wojny. Takie miętkie półszkopisko.
W okresie załamania się obrony Helu w pierwszych dniach października idący do niewoli brytanofile patrzyli dobrze pod nogi, obawiając się nie nastąpić na minę. Wtedy usłyszano znamienną wypowiedź dla jednego ze sztabowców floty. Zobaczycie, że Anglicy każą im odesłać nas do Francji. Prorocze słowa odniosły się dopiero w roku 1945, gdy anonimowy rozkaz kazał zmykającym przed armią radziecką faszystom gnać jeńców z oflagów do stref wysuniętych jak najdalej na zachód. A gdy jakiś wesołek zanucił słynną szkopską zwrotkę Nach England, opasły dowódca konwoju nawet nie warknął. Okazało się, że jest też brytanofilem. Obracał się tylko niespokojnie i wzdrygał, gdy ktoś w tłumie zawołał złośliwie: Iwan, kom! A ci, co równali z nim krok, jakoś nie pamiętali, że kiedyś na Helu nie zobaczyli ani masztu, ani peryskopu, okrętów, władczyni mórz, ani samolotów, a eter, aczkolwiek kwitował nadawane wiadomości, pozostał niemy. Także tak, kochani, bardzo ważną rzeczą widać, czytając, też ja tak widzę, jest znanie, bo co innego wiadomo, no jak jest jakiś tam, że tak powiem, no ja wiem, tam może jakiś tam kryminał, coś takiego, ale tu jest taka, widać czasami takie słownictwo, że tak powiem, bardzo specjalistyczne, odnośnie tam, no wiadomo, jakichś tam zachowań żołnierskich, też no w tych czasach, co znaczyły pewne powiedzenia, zupełnie inaczej teraz je odbieramy, nie? Nawet jak się czyta teraz czy coś, zobaczy taką sprawę, jak to są zwykłe daty, no jak w szkole gdzieś pytają i tak dalej, to są zwykłe wydarzenia, nie widać za nimi jakichś tam ludzi, którzy to, a przecież to masa ludzi była, nie? A całe słownictwo, całe zachowanie, to wszystko, no, masa rzeczy, które się za tym kryły i to wszystko, widzicie, to jest takie, tak jak spojrzymy w przeszłość, jak oglądamy kronikę na przykład, polską kronikę filmową na przykład, no to widzimy tam jakieś tam urywki, prawda? I one tam jakieś tam światło rzucają, ale to tak, także widzicie, no tak, no tak to jest, kochani.
Kochani, ja jeszcze pozwolę sobie przypomnieć Wam, że następne rozdziały dwa to będą Wścibskie ptaszki. Sobie cyk zaznaczam. Tak jest. I wyokrętowane załogi. O, tak sobie zaznaczam. Myślę, że książka Was ciekawi, co? Takie wydarzenia, co tam się właśnie działo i tak dalej. Ciekawe, ciekawe to jest. No, ja powiem wam, że ja się nie przygotowuję do... Ja to czytam spontanicznie. Nie czytam tak jak aktor wcześniej sobie tekstu i gdzie muszę wzmocnić akcent, a gdzie wiadomo i tak dalej. Nie zaznajamiam się z tekstem. Czytam go spontanicznie, tak po prostu. No. A kochani, a byliście widzami, uczestniczyliście, ja u was byłem na chacie, czy tak jak już wcześniej mówiłem, w różnych miejscach oglądacie. To jest audiobook Samotny Półwysep, autor Włodzimierz Steyer. Widać, bardzo fajnie napisana książka, tak jak się czyta, nie? Ciekawa, fajna. Ja się kłaniam wam, życzę wam dobrego samopoczucia, no i żeby wiosna jak najszybciej przyszła. Siemacie, cześć, na razie.